Yo, siemano, z tej strony Sebastian. Lecimy w kolejnym odcinku ze Stumble Guysa. Ogólnie w poprzednim odcinku były pogromcy mitów, a w dzisiejszym odcinku zaraz wam powiem, tylko sobie zakręcę i się zaraz widzimy. Dobra, lecimy. Ogólnie w dzisiejszym odcinku nie będę mógł dotykać koloru jakiego? Zielonego. Tak to zrobimy, że po prostu zielonego koloru. Okej, może tak na początek sobie otworzymy spinka, tak na początek może no tego. No, na początku filmika. Pokażę wam taką taktykę, ja często tak robię. I często też trafiam jakieś skiny specjalne albo legendarne. Jak jest legenda, to po prostu tak robicie. No i otwieracie. Może to zadziała, nie wiem, nie zawsze to ogólnie działa. To trzeba mieć szczęście do tego, prawda? No, ja takiego szczęścia akurat teraz nie miałem. I dlatego dostałem tylko, no, epika. I to duplikat. A więc dobra. Wydaje mi się, że nie będziemy oglądać tutaj Laser Dasha. Chyba że sobie zagramy Laser Dasha, nie? I nie będziemy mogli dotykać po prostu koloru zielonego tam. Ale zmieniłem na Europę właśnie, chyba nie zmieniłem. No właśnie, nie zmieniłem. Dobra. A potem sobie już będziemy grać takie normalne gierki, nie? Żeby też no, było tak inaczej. Ogólnie odcinek może być trochę dłuższy niż poprzedni. No. A póki się tutaj gra daje, to zostawcie łapy i suba, bo odcinki będą tak codziennie około 13. No postaram się przynajmniej nagrywać, żeby były codziennie o 13. Nie? A wy macie ponad kilkanaście godzin szybciej, że widzicie, że będzie o danej godzinie. I wydaje mi się, że o 13 po prostu będą te filmiki, bo ja wrzucam to jako premiera po prostu. Nie będę to wrzucał jako premiery, a nie jako po prostu filmiki zwykłe. Tylko jak wrzucam jako premiera, no to możecie sobie czekać na to, nie? Widzicie, kiedy to będzie po prostu. Lecimy! O! Aha. Zapomniałem, ty. Dobra, robimy szybko. Animację. Okej. Pyk. To jest Laser Dash, nie lubię tych laserów ogólnie w tym tutaj, bo jakichś ludzi pobiję. Pobiję ludzi. Skinów chyba zielonych też nie mogę dotykać. Muszę się jakoś postarać przynajmniej. O, dobra. Ale chłop. Nie mogę, nie wytrzymam.
Dobra. <laughs> Zapomnijmy może o tym, co się wydarzyło. Tak wiecie, tak żeby zapomnieć o tym, żeby o tym nie myśleć. I udajmy, że to się nie wydarzyło. Okej? Dobra. Okej. No tutaj zawsze sobie tak, bym takiego małego triczka zrobił, że tutaj na to wchodzę, no ale dzisiaj, no nie mogę, no. No. Pyk. Miałem to zrobić że kolorem takim czerwonym, różowym i ten, ale no pomyślałem, że zrobię z zielonym po prostu. Zobaczymy, jak to pójdzie, nie? Nie. Dobrze. Nie, dobrze. Dobrze. Lecimy. No chyba tutaj z prosami jesteśmy. Bo nawet... Aha. No ja też prosem nie jestem akurat. Wolę normalnego block dasha niż laser dasha. Ale to chyba większość, tak mi się wydaje, że... Bo w sumie wydaje mi się, że block dash jest łatwiejszy. Ej, a w ogóle nie wiem, czy na laser dashu są też te nowe bloki. Bo chyba są, nie? No bo to jest jak normalny block dash, tylko że z laserami. No to wydaje mi się, że też będą te nowe bloczki. Tutaj. To powinny być. Nie wiem, zobaczymy. Okej. Mr. Beast. Dobra. A i za niedługo chyba wleci nowa piosenka. Tak chciałem wam powiedzieć tak o teraz. Tylko nie wiem jeszcze kiedy, żeby was też nie okłamać, nie? Bo no tak na serio to nie wiem jeszcze kiedy. Ale mam plan, żeby nagrać nową piosenkę. Kto czeka na nową piosenkę? <laughs> Ej, teraz nawet nie możemy ani tego dotknąć, ani tutaj tego. To takie ten inne, takie, o kurde. Ej, sobie powiem wam szczerze, że już coraz trudniej się robi. Okej. Ja myślałem, że dotknąłem kolców i tak poleciałby mnie prosto na lasery. O kurde, rozbijcie ktoś. Aha, dobra, dotknąłem. O, nie dotknąłem. I co ja teraz mam zrobić? Chyba tak. Nie, jeszcze lak. Pyk. Ej, uwierzcie mi na słowo, że skoczyłem. Na serio nacisnąłem. No kurde, no. Gdyby, nie wiem co to było, czy to był lak, czy co to było. Kto mnie zaprosił? Kamień. Mhm. Właściwie mam znajomych już. Dobra, chyba Lecimy, nie? O, patrzcie, jak już widzicie, to teraz wspieram Abrę. Wczoraj jeszcze wspierałem Farela. Dobra, lecimy. Lecimy z normalnymi gierkami, żeby było ciekawiej. I tyle. To będzie Pivot Push. Tutaj chyba Pivot Push, Pivot Push, nie wiem, jak to się mówi. Tutaj chyba zielonego nie ma. Postaramy się przejść. Ja akurat mapek wyścigowych nie lubię. Ała. Czemu oni tak biją tą emotką? Ja też mam ich bić? Dobrze, walnąłem pandę. Ej, zauważyliście, że dużo osób nie ma takiego tego buta? No w sumie, jak już mają tego zwykłego, no to po co im ten, nie? Dobra. Wiecie co? Ja po prostu nie lubię tej mapy. <laughs> Tak, wiecie co? Chyba nie przyjdziemy, ale to w sumie nic się nie stało. Od razu będę mógł wam coś powiedzieć. <laughs> Widzieliście to? Widzieliście to? Widzieliście to? Takie niesamowite. Wleciałem w typa. Chyba wam się powtórka pokazała, mam nadzieję. Tak, ten montażysta, no. O dobra, tu jest zielony. No to nie jest taki ciężki zielony akurat, żeby ją dotknąć. Ale dobra, lecimy. I teraz... I tej mapki powiem wam, że umiem robić triki, ale nie zawsze je robię, bo... O. Często jest tak, że się boję, że nagle spadnę. Wiecie, o co chodzi? I ten. Dobra, lecimy sobie tędy. Teraz próbujemy tego triczka. O, dobra. Lecimy. Powinniśmy przejść, ale za to, że dotknąłem, to muszę zrobić. Jak widzicie. Dobra, zrobiłem, no. Nie, nie gadać. Jest! Bo dotknąłem tam zielonej, dlatego zrobiłem emotkę. Albo animację. Jak zwał, tak zwał. No. Ciekawe, co będzie na finał, nie? Oby Block Dash. Napiszcie, jaka jest wasza ulubiona mapa ogólnie. Moja to Block Dash i Space Drop. No nie, to ja to przegram, jak ja Jungle Rolla nienawidzę, ty. To jest moja taka najmniej ulubiona mapka. Razem z Pivot Pushem. Pivot Pushem. Pyk.
No nie lubię tych mapek. No przyznam się, że mapy wyścigowe jakoś tak mało co lubię, tam tylko niektóre są takie fajne, które lubię, nie? Ale nie wszystkie. No, no, <laughs> no, no. Pyczek? Znaczy pyk? Bo pyczek? Nie wiem. Kurde. Nie, co ja... Nie wytrzymam. Dobra, już się nawet nie staram, wiecie. Już się nawet nie staram. Widzieliście, co to był za lag? Pokaż powtórkę po prostu. I tyle. Mam nadzieję, że zobaczyliście powtórkę tego laga. Niesamowitego laga. Lag, lag, lag. Mam jakiś turniej. Jest tutaj. O, jest legendarny block dash. Lecimy z legendarnym block dashikiem, dobra? Zobaczymy, jak mi pójdzie. Okej. Akurat nie grałem tak często w legendarnego block dasha, więc może być trochę ciężko. Ale zobaczymy, nie? Co jest? Ale mnie to popycha. Co się tu dzieje po prostu? No panie Janie, panie... <laughs> Panie Janie... Co? Pyk. Aha. Ale bym się wkurzył, nie? Dobra, zaraz zrobię oczywiście emotkę. Nie zapomniałem, spokojnie. O, możemy zaraz zrobić emotkę. Nie wali mi. I co? Chodziło mi, żeby mnie nie bił, dlatego ja go walnąłem. <laughs> O nie, teraz on się chce na mnie odegrać. Walnąłem tipa i wlazłem, no to spoko. Ej, ja ogólnie umiecie tego triczka, nie? Ja wam pokażę go. Znaczy, o, to są te kolce, nie? I klikacie tutaj to, o. I to wam się robi. Tutaj parę typów to też zrobiło. Ja to umiem jakby zrobić, ale no nie chcę, wolę na spokojnie sobie lecieć, żeby próbować chociaż trochę wygrać. A wiecie, no to nie zawsze jednak wychodzi. Może coś się stać nagle i może nie wyjść. A to by nie było fajnie dla pana Jana. Panie Jany. Co? Co? Jak tu grać? Normalnie. Okej. O, pyk, pyk. Ale mnie walnęli. O, aha, wygrałem. U, aha, wygrałem. U, aha, wygrałem. To było ciekawe.
Nie, panie, nie. I teraz to będzie Legendary Block Dash, Block Dash Legendary. No i w sumie już mi się gemy, w sumie nie będę na minusie teraz, bo tu się dostaje 20 gemów za zajęcie tego miejsca tutaj. Jeśli tutaj wpadnę oczywiście. Nie bijcie mnie, proszę. O. Uuu. Ej, napiszcie, czy też byście chcieli jakieś vloczki normalnie, nie? A nie tylko gierki. No na przykład jakieś, nie wiem, vlogi, takie normalne, że chodzę, coś robię, jakieś pranki czy coś, to napiszcie, nie? Czy byście chcieli takie coś, czy byście nie chcieli. Wiecie, no. Ja nagrywam ten kanał dla was. Wiem, że to źle zrobiłem ogólnie, no, zauważyłem. No ale już trudno, nie? O, zakręcimy spinka. Dla was. Nie dla was. Spinek dla was. Ej, wiecie, że ja mam wszystkie zwykłe i no jak widzę zwykłe, to już mówię takie, no kurde, no duplikat, nie? Pokażę wam nawet. Pokażę wam, jakie mam skiny w sumie, dobra? Mam tutaj wszystkie zwykłe, no to wiecie w sumie jakie są. Takie nietypowe. Pyk, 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 pyk. Chyba te nikogo nie interesują. Mam trochę więcej rzadkich. Pyk. Mam już epickie. Kapitana. Chyba takie. Nawet nie wiedziałam, że je mam. Ale dobra. Takie mam tutaj. Tu są już legendy, których mam chyba 21, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 20, 27 legend mam. Z tego tylko dwie z karnetu. Tu mam 7 specjalnie. Mam taki, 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 taki i taki. Dobra, i lecimy. Gramy sobie. Nie, to tego nienawidzę. Tylko Legendary Block Dash. Wydaje mi się, że to może być już nasza ostatnia gierka. Oczywiście postaramy się wygrać dla widza. I no. I tyle.
Okej. Pyczek. Pyczek. Cimo my. Pyk. A ja zapomniałam, że nie mogę zielonego dotykać. Dobrze, tu zielonego nie było. Tu będą kolce, to się zabiję. Dobra. Dobra, lecimy do tyłu tego. Nie, kurde. <laughs> Dobra, może lepiej nie. O, zielony. O, ale go walnąłem. Ej, nie chciałem. Ale stanąłem. Panie, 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 panie. Aha, makarennę zrobiłem. Makarenna, ej. Panie, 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 panie. Patrzcie, teraz jeśli dotknę zielonego, to nie będę musiał robić tej animacji, bo teraz ją zrobiłem, nie? Ale chyba nie będę musiał. Ale mi się zwróciły gemy. Dobra, nawet jestem zadowolony w sumie. Dobra, to tu będziemy mieli żetony. Ile żetonów będziemy mieli? Nie, okej, nie tutaj. Co się stało tutaj? I ile żetonów? 10! Fajnie, <laughs> fajnie. Dobra. Otworzymy sobie jeszcze spinkę tak na koniec odcinka.
I uwaga, co będzie, widzowie? Co będziemy mieli? I na koniec odcinka mamy 10 klejnotów? Nie, 5 klejnotów. Super Stumble Guysie! Super. Dobra, wy napiszcie jeszcze, jakie inne ciekawe gry chcielibyście zobaczyć na moim kanale. No i widzimy się chyba jutro o 13. Nara!